Tylko Twoje słowo ma życie. Jeśli chcę mieć to życie, trzeba mi przybliżać się do Twojego słowa. Trzeba mi je wchłonąć w siebie, karmić się nim, by napełniało mnie życiem, które w sobie zawiera. Dlatego sięgam po Ewangelię pisaną miłością. Rozdział dziewięćdziesiąty jeden, dziewięćdziesiąty pierwszy. Zasłonięta niewiasta z Pięknej Rzeki. Dzień jest tak straszny, że nie ma żadnego pielgrzyma. Pada ulewny deszcz i podwórze stało się kałużą, w której pływają suche liście. Znalazły się tam nie wiadomo skąd, przeniesione przez wiatr, który wieje i trzaska drzwiami i oknami. Kuchnia jest bardziej mroczna niż zwykle, bo aby deszcz się nie przedostawał do środka, można ją tylko trochę otworzyć. Dym wyciska łzy i wywołuje kaszel, wiatr bowiem wtłacza go do wnętrza. Salomon miał rację, mówi Piotr sentyme-, sentencjonalnie. Trzy rzeczy wypędzają mężczyznę z domu. Kłótliwa niewiasta, tę zostawiłem w Kafarnaum wraz z jej rodziną, dymiący komin i dach przepuszczający deszcz. Te dwie ostatnie rzeczy mamy. Jutro zadbam o komin. Wejdę na dach i ty, i ty, i ty, Jakub, Jan i Andrzej, wejdziecie ze mną. Przy pomocy łupków zrobimy podkładki i dach na kalenicy. A skąd weźmiesz łupki? Pyta Tomasz. Z szopy. Jeśli tam będzie padać, to świat się nie zawali, ale tu będziesz bolał nad tym, że twoje dania nie będą już udekorowane, udekorowane łzami pokrytymi sadzą? Oj, gdyby ci się udało. Zobacz, jak jestem umazany. To mi kapie na głowę, kiedy jestem przy ogniu. Przypominasz egipskiego potwora, śmieje się Jan. Rzeczywiście Tomasz ma dziwaczne czarne punkty na dobrodusznej, okrągłej twarzy. Jest pierwszy do śmiania się, zawsze wesoły. Jezus też się śmieje, bo w chwili, gdy Tomasz mówi, nowa kropla peł-, pełna sadzy spada mu na koniuszek nosa, brudząc go. Co powiesz ty, znawca pogody? Będzie to jeszcze długo trwać? Pyta Piotra Iskariota, który całkowicie się zmienił od kilku dni. Zaraz ci powiem. Odchodzę, by stać się astrologiem, mówi Piotr. Idzie do drzwi, otwiera je lekko, wystawia na zewnątrz głowę i rękę. Potem ogłasza. Lekki wiatr od południa, upały i mgły. Hmm, Zbyt mało, żeby... Piotr milknie, potem wchodzi cicho, zostawia otwarte drzwi i zerka. Co jest? Pyta trzech lub czterech. Piotr daje znak ręką, aby umilkli. Patrzy, potem mruczy. To ta kobieta. Napiła się wody ze studni i wzięła wiązkę chrustu porzuconą na podwórku. Jest przemoczona. Z pewnością nie jest jej gorąco. Odchodzi. Idę za nią, chcę zobaczyć. Wychodzi bez hałasu. Ale gdzie ona może mieszkać, że zawsze jest tak blisko, pyta Tomasz. I zostawiać tu przy, zostawać tu przy takiej pogodzie, mówi Mateusz. Idzie z pewnością na wieś. Przedwczoraj kupowała chleb, mówi Bartłomiej. Ma dużo wytrwałości, żeby pozostawać tak pozakrywana, mówi Jakub, syn Alfeusza. Lub poważny powód, zauważa Tomasz. Czyżby to była ta kobieta, o której wczoraj mówił ten Żyd? Mówi Jan. Oni są zawsze tak fałszywi. Jezus trwa cały czas w milczeniu, jakby głuchy. Wszyscy patrzą na niego, są pewni, że on wie. On jednak obrabia właśnie nożem kawałek miękkiego drewna, które powoli przemienia się w długi widelec przydatny do wyciągania jarzyn z gotującej się wody. Po skończeniu podaje go Tomaszowi, który oddał się całkowicie kucharskim zajęciom. Jesteś naprawdę dzielny, nauczycielu, ale powiesz nam, kim ona jest? Duszą. Dla mnie wy wszyscy jesteście duszami, niczym innym. Mężczyźni, niewiasty, starcy, dzieci to dusze, dusze, dusze. Dusze przejrzyste, małe, dusze błękitne, dzieci, dusze różowe, ludzie młodzi, dusze złote, sprawiedliwi, dusze smołowate, grzesznicy, ale tylko dusze. Nic więcej jak dusze. I uśmiecham się do dusz przejrzystych, bo wydaje mi się, że uśmiecham się do aniołów. Odpoczywam w różu kwiatów i w błękicie młodych, dobrych ludzi. Raduję się cennymi duszami sprawiedliwych. Trudzę się i cierpię, aby uczynić cennymi i świetlistymi dusze grzeszników. Twarze, ciała, to jest niczym. To poprzez wasze dusze was znam i rozpoznaję. A ona jaką jest duszą, pyta Tomasz. Duszą mniej ciekawą niż dusze moich przyjaciół, gdyż nie wypytuje się ani nie stawia pytań. Pochodziła, przychodziła i odchodziła, nie mówiąc i nie patrząc. Sądziłem, że to kobieta prowadząca złe życie lub trędowata, ale zmieniłem zdanie, bo, nauczycielu, jeśli powiem ci coś, nie zganisz mnie, pyta Iskariota. Siada na ziemi przy kolanach Jezusa, całkiem przemieniony, pokorny, dobry, naprawdę piękniejszy, z tym skromnym wyglądem niż wtedy, gdy jest pompatycznym i pyszniącym się Judaszem.
Nie, zganię cię, mów. Wiem, gdzie ona mieszka. Szedłem za nią wieczorem, udając, że wychodzę po wodę, bo spostrzegłem, że ona chodziła do studni, gdy jest ciemno. Któregoś poranka znalazłem na ziemi szpilkę do włosów ze srebra, dokładnie przy brzegu studni. Zrozumiałem, że to ona ją zgubiła. Ona przebywa w małej drewnianej chatce w lesie. Może za kilka, za, może ta klika służy wieśniakom. Jest jednak w połowie, w połowie przegniła. Przykryła ją gałęźmi, niby dachem. Być może w tym celu wzięła chrust. To nora. Nie wiem, jak ona tam może mieszkać. To byłoby dobre najwyżej dla dużego psa lub całkiem małego osła. Tego wieczoru świecił księżyc i dobrze widziałem. Chatka jest w połowie ukryta w cierniach, ale pusta wewnątrz i bez drzwi. Wszystko to wyprowadziło mnie z błędu i zrozumiałem, że to nie jest kobieta lekkich obyczajów. Nie powinieneś był tego robić. Jednak bądź szczery. Nie zrobiłeś nic więcej? Nie, nauczycielu. Chciałem ją zobaczyć, bo od Jerycha ją obserwuję. Kiedy idzie gdzieś, aby coś zrobić, wydaje mi się, że rozpoznaję jej sposób chodzenia tak lekki. Musi też być zwinna i piękna. Tak, odgaduję się to mimo tych wszystkich szat, ale nie ośmieliłem się obserwować jej, gdy kładła się na podłogę. Może wtedy zdejmowała welon. Uszanowałem ją. Jezus patrzy na niego bardzo uważnie, potem mówi: <clears throat> Cierpiałeś, ale powiedziałeś prawdę. Mówię ci więc, że jestem z ciebie zadowolony. Następnym razem będzie ci to już mniej, będzie cię to już mniej kosztowało, ażeby być dobrym. We wszystkim trzeba zrobić pierwszy krok. Brawo, Judaszu. Jezus głaszcze go. Wchodzi Piotr. Nauczycielu, nauczycielu, ta kobieta jest szalona. Wiesz, gdzie ona przebywa? Prawie na brzegu rzeki, w chatce z drewna, pod krzakiem. Może służyła kiedyś jakiemuś rybakowi lub drwalowi, kto wie. Nigdy bym nie pomyślał, że w tym wilgotnym miejscu, w rowie, pośród tylu cierni jest biedna kobieta. Powiedziałem jej: mów i bądź szczera, jesteś trędowata? Odpowiedziała mi szeptem: nie. Przysięgnij, powiedziałem. Odpowiedziała: przysięgam. Uważaj, bo jeśli jesteś trędowata, a nie wyznajesz tego, gdy podejdziesz do domu, a dowiem się, że jesteś nieczysta, każę cię ukamienować. Ale jeśli jesteś tra- tropiona, jesteś złodziejką lub morderczynią i pozostajesz tu ze strachu przed nami, nie obawiaj się żadnego zła. Ale teraz wyjdź stamtąd. Nie wiesz, że jesteś w wodzie, jesteś głodna, jest ci zimno, drżysz. Jestem stary, widzisz? Widzisz to? Nie zalecam się, stary i uczciwy, posłuchaj mnie więc. Tak powiedziałem, jednak ona nie chciała przyjść. Znajdziemy ją martwą, bo ona naprawdę jest w wodzie. Jezus jest zamyślony. Patrzy na dwanaście twarzy, które patrzą na Niego. Potem mówi, co według was należy uczynić? Ależ nauczycielu, ty zadecyduj. Nie, chcę, abyście wy osądzili. To sprawa, w której chodzi o waszą reputację, a ja nie powinienem wywierać presji na wasze prawo do chronienia jej. W imię miłosierdzia mówię, że nie można jej tam pozostawić, mówi Szymon. A Bartłomiej, ja mówię, żeby dziś umieścić ją w dużej izbie. Czy nie wchodzą tam pielgrzymi? A więc i ona może tam iść. To przecież stworzenie jak wszystkie inne, dodaje Andrzej. A ponadto dziś nikt nie przychodzi, dlatego, zauważa Mateusz. Proponowałbym ją przyprowa- przy, przyjąć ją na dziś i porozmawiać o niej jutro z zarządcą. To uczciwy człowiek, mówi Juda Tadeusz. Masz rację, brawo. I ma tyle pustych stodół. Szopa jest pałacem królewskim w porównaniu z tą dziurawą łódką, wykrzykuje Piotr. Idź jej to po, po więc powiedzieć, mówi Tomasz, dodając mu odwagi. Młodzi jeszcze się nie wypowiedzieli, zauważa Jezus. Co do mnie wszystko jest dobre, co robisz, mówi kuzyn Jakub. A drugi Jakub ze swoim bratem, zgadzamy się. Myślę tylko o tym, jakie by to było nieszczęście, gdyby dowiedział się jakiś faryzeusz, mówi Filip. O, nawet gdybyśmy uciekli na obłoki, mówi Judasz z Kariotu, sądzisz, że oni by nas nie oskarżyli? Nie oskarżają Boga, bo On jest daleko. Gdyby jednak mogli go mieć blisko, jak Abraham, Jakub i Mojżesz, zganiliby go. Kto według nich jest bez winy? Zatem idźcie jej powiedzieć, żeby przyszła się schronić w izbie. Idź ty, Piotrze, oraz Szymon i Bartłomiej. Jesteście starsi i mniej onieśmielicie tę kobietę. I powiedz jej, że damy jej, damy jej ciepłe jedzenie i suche odzienie. To, które pozostawił Izak. Widzicie, że wszystko jest użyteczne, nawet suknia kobieca dana mężczyźnie. Młodzi śmieją się, bo z suknią, o której mowa, muszą wiązać się jakieś zabawne żarty. Trzech starszych odchodzi i powracają po niedługim czasie. Nie chciała, ale w końcu zgodziła się przyjść. Przysięgliśmy jej, że nigdy nie będziemy jej przeszkadzać. Teraz niosę jej słomę i ubiór. Daj jej jeżyny i chleb. Dziś nawet nic nie jadła. Faktycznie, kto by chodził przy tej ulewie? Dzielny Piotr wychodzi ze swymi skarbami. A teraz mówi Jezus: nakaz dla wszystkich, nie wchodzić do tego pomieszczenia z żadnego powodu. Jutro się tym zajmiemy. Przyzwyczajcie się czynić dobro dla dobra bez ciekawości, bez pragnienia, by mieć przy tej okazji rozrywkę, ani z żadnego innego powodu. Widzicie? Skarżyliście się, że nie zrobiliśmy dziś nic pożytecznego. Okazaliśmy miłość bliźniemu. Cóż większego moglibyśmy uczynić? Jeśli to jakaś nieszczęśliwa osoba, a to jest pewne, to czyż mogliśmy jej dać więcej niż udzielając jej pomocy przez miejsce na spoczynek, ciepło i opiekę, choć to tylko odrobina pożywienia, biedne odzienie i solidny dach. Jeśli to ktoś winny, grzesznica, stworzenie szukające Boga, to czyż nasza miłość nie będzie najpiękniejszym pouczeniem, słowem potężniejszym, wskazówką najczystszą dla wskazania jej Boga, Bożej drogi? Piotr wchodzi cicho i słucha nauczyciela. Widzicie, przyjaciele? Wielu jest nauczycieli w Izraelu i mówią, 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 a dusze pozostają takie, jakie są. Dlaczego? Bo dusze słyszą słowa nauczycieli, nauczycieli, lecz nie widzą czynów. I tak jedno niszczy drugie, a dusze pozostają tam, gdzie były, jeśli nie cofają się wstecz. Ale kiedy jakiś nauczyciel czyni to, co mówi i działa w sposób święty we wszystkich swych dziełach, nawet jeśli spełnia czyny materialne, jak danie chleba, ubrania, mieszkania cierpiącemu ciału bliźniego, wtedy sprawia, że dusze postępują naprzód, zbliżają się do Boga, bo to Jego własne czyny mówią braciom, Bóg istnieje, Bóg jest tutaj. O miłość! Powiadam wam, kto kocha, zbawia siebie samego i innych. Dobrze mówisz, nauczycielu. Ta niewiasta mi powiedziała, błogosławiony niech będzie Zbawiciel i ten, który go posłał, i wy wszyscy razem wraz z nim. Chciała mi ucałować stopy, mnie, biednemu człowiekowi, i płakała pod swą gęstą zasłoną. Ale miejmy teraz nadzieję, że nie nadejdzie jakiś jerozolimski lalek. Inaczej, któż się z ich rąk ocali? Nasze sumienie ocali nas od sądu naszego Ojca, to wystarczy, mówi Jezus. Zasiada do stołu po uprzednim pobłogosławieniu i ofiarowaniu pożywienia. Rozdział dziewięćdziesiąty drugi. Jezus w Dolinie Pięknej Rzeki. Święć dni święte.
Choć jeszcze trochę pada, pogoda jest lepsza i ludzie mogą przyjść do nauczyciela. Jezus słucha na boku dwóch lub trzech osób, które mają mu coś ważnego do powiedzenia. Potem idą na miejsce spokojniejsi. Błogosławi też małe dziecko cierpiące na złamane, złamanie ud. Jeden za, żaden lekarz nie chce go pielęgnować. Mówią, to bezużyteczne. Złamanie rozszerza się całkiem w górę w kierunku kręgosłupa. To właśnie powiedziała matka zalana łzami i wyjaśniła. Biegał ze swą małą siostrzyczką po drogach wioski. Ktoś z dworu Heroda jechał szybko swoim wozem i go potrącił. Sądziłam, że był martwy, ale to jest gorsze. Widzisz, kładę go na tej desce, bo nie można nic więcej zrobić. I cierpi, cierpi, bo kość się rozszczepia. Potem, gdy kość już nie będzie się rozszczepiać, będzie cierpiał, bo będzie mógł tylko leżeć na plecach. Bardzo cię boli, pyta Jezus ze współczuciem zapłakane dziecko. Tak. Gdzie? Tu i tu, dotyka drżącą ręką dwie kości biodrowe. I także tutaj i tam dotyka swych nerek i ramion. Deska jest twarda, a ja chcę się ruszać. Oj, płaczę zrozpaczony. Chcesz, żebym cię wziął na ręce? Przyjdziesz do mnie, wezmę cię tam do góry. Zobaczysz wszystkich ludzi, kiedy będę mówił. O tak! Jego tak jest pełne pragnienia. Biedny malec wyciąga błagające ramiona. Chodź więc. Ależ on nie potrafi, nauczycielu, to niemożliwe. Zbytnio go boli. Ja nie mogę go poruszyć nawet do mycia. Nie zrobię mu nic złego. Lekarz, lekarz, to lekarz, a ja to ja. Dlaczego przyszłaś? Bo jesteś Mesjaszem, odpowiada kobieta. Biednie, blednie i czerwieni się, szarpana nadzieją i rozpaczą. No, chodź mały. Jezus wsuwa jedną rękę pod jego bezwładne nogi, drugą pod małe ramiona. Bierze dziecko i pyta, sprawiam ci ból? Nie? A więc powiedz mamie, do zobaczenia i idziemy. I poprzez tłum, który robi przejście, Jezus odchodzi ze swoim ciężarem, idzie do końca, wchodzi na coś w rodzaju estrady, którą mu przygotowano, aby wszyscy go widzieli, nawet z podwórka. Każe sobie podać małą ławeczkę i siada na niej. Sadza małego na kolanach i pyta go, podoba ci się? Teraz bądź spokojny i słuchaj również i ty.
Zaczyna nauczać. Wykonuje gesty tylko jedną ręką, prawą, lewą podtrzymuje dziecko, które patrzy na ludzi, szczęśliwe, że widzi coś i uśmiecha się do swojej mamy, która jest na dole z sercem drżącym z nadziei. Dziecko bawi się sznurkiem ubrania Jezusa i również jasną i miękką brodą nauczyciela, a nawet kosmykiem jego długich włosów. Powiedziano, wykonuj pracę uczciwą, a siódmy dzień poświęć Panu i swemu duchowi. Tak mówi przykazanie o spoczynku szabatowym. Człowiek nie jest większy od Boga, Bóg zaś dokonał stworzenia w ciągu sześciu dni, a w siódmym odpoczął. Jakże więc człowiek pozwala sobie na to, by nie naśladować Ojca, nie być posłusznym Jego przykazaniu? Czyżby ten nakaz nie był rozsądny? Przeciwnie, naprawdę jest to przykazanie zbawienne w porządku fizycznym, moralnym i duchowym. Ciało człowieka, kiedy jest zmęczone, potrzebuje odpoczynku, jak ciało każdego innego stworzenia. Również zwierzę odpoczywa i my mu na to pozwalamy, aby go nie stracić. Wołu, który orze pola, osła, który nas nosi, owcy, która nas ma jagnię i daje nam mleko. Wypoczywa także i pozwalamy jej wypocząć. Ziemia na polu w miesiącach, kiedy nie jest obsiana. Ona żywi się, nasyca solami spadającymi z nieba lub podnoszącymi się z podłoża. Odpoczywają nawet nie pytając o nasze zdanie zwierzęta, rośliny, gdyż są posłuszne odwiecznym prawom mądrej reprodukcji. Dlaczego więc człowiek nie chce naśladować Stwórcy, który odpoczął siódmego dnia i niższych stworzeń roślinnych lub zwierzęcych, które kierowane tylko instynktem potrafią się mu podporządkować i go słuchać? Przykazanie to jest użyteczne zarówno na płaszczyźnie moralnej, jak i na fizycznej. Przez sześć dni człowiek był zajęty przez wszystkich i wszystko. Uchwycony jak nić w mechanizmie warsztatu tkackiego, chodził w górę i w dół, nie mając nigdy, nie mogąc nigdy powiedzieć: teraz zajmę się sobą i tymi, którzy są mi najdrożsi. Jestem ojcem i dzisiaj istnieją, istnieją dla mnie dzieci. Jestem małżonkiem i dziś poświęcam się małżonce. Jestem bratem i cieszę się moim rodzeństwem. Jestem synem i troszczę się o moich starszych rodziców. Istnieje porządek duchowy. Praca jest święta, miłość jeszcze świętsza, najświętszy jest Bóg. Pamiętaj zatem, aby przynajmniej jeden z siedmiu dni poświęcić naszemu dobremu i świętemu Ojcu, który nam dał życie i je utrzymuje. Dlaczego traktować go gorzej niż ojca, niż dzieci, niż braci, niż małżonkę, niż własne ciało? Niech dzień Pana należy do niego. O, co to za słodycz odnaleźć się po dniu pracy wieczorem w rodzinie pełnej ciepła.
Jaka to słodycz odnaleźć się tam po długiej podróży, a dlaczego nie odnajdywać się po sześciu dniach pracy w domu ojca? Dlaczego nie być jak syn, który powraca z sześciodniowej podróży i mówi: oto przychodzę spędzić mój dzień odpoczynku z tobą? Posłuchajcie dalej. Powiedziałem, wykonuj pracę uczciwą. Wiecie, że nasze prawo nakazuje miłość bliźniego. Uczciwość pracy stanowi część miłości bliźniego. Ten, kto jest uczciwy w swej pracy, nie kradnie w handlu, nie pozbawia pracownika zarobku, nie pozbawia go w sposób grzeszny. Przypominam sobie, że sługa i robotnik mają ciało i duszę podobną do jego. On ich nie traktuje jak kamieni bez czucia, które można kruszyć, kopać nogami lub uderzać żelazem. Człowiek, który działa w ten sposób, nie kocha swego bliźniego i grzeszy w oczach Boga. Jego zysk jest przeklęty, nawet jeśli osiąga z niego coś na ofiarę dla świątyni. O, co za fałszywa ofiara! I jakże można ośmielić się położyć ją u stóp ołtarza, kiedy ocieka od łez i od krwi wyzyskiwanego podwładnego. Nazywa się rzeczą skradzioną, to znaczy zdradą względem bliźniego, bo złodziej jest zdrajcą dla swego bliźniego. Nie był święcony dzień święty, jeśli nie został wykorzystany na przebadanie i udoskonalenie samego siebie, na wynagrodzenie grzechów popełnionych w ciągu sześciu dni. Oto czym jest święcenie Dnia Świętego. To nie jest jakiś akt całkowicie zewnętrzny, który nie zmienia ani o jotę waszego sposobu myślenia. Bóg chce dzieł żywych, a nie pozorów. Pozorem jest fałszywe posłuszeństwo prawu. Pozorem jest obłudne święcenie szabatu, to znaczy odpoczynek, który zachowuje się po to, aby pokazać oczom ludzkim, że się jest posłusznym przykazaniu. Trwoni się natomiast czas na rozrywki, grzech, rozwiązłość, obżarstwo. Obmyśla się sposoby krzywdzenia bliźniego i dokuczania mu przez następny tydzień. Jest jeszcze inne pozorne święcenie szabatu. Polega ono na spoczynku materialnym, któremu nie towarzyszy praca wewnętrzna, duchowa, uświęcająca, szczere zastanowienie się nad sobą, pokorne wyznanie swojej własnej nędzy, poważne postanowienie, by lepiej postępować w następnym tygodniu. Powiecie, a jeśli potem znowu popadniemy w grzech? Co powiedzielibyście o dziecku, które upadłszy nie chciałoby więcej chodzić, ani nie narażać, aby się nie narażać na upadki? Czyż nie powiedzielibyście, że to głuptas, że nie powinno się wstydzić chodzenia niepewnego, że wszyscy przez to przeszliśmy, gdy byliśmy mali, że z tego powodu ojciec wcale mniej nas nie kochał?
Któż nie przypomina sobie deszczu matczynych pocałunków wywołanych przez nasze upadki i pieszczot naszego Ojca? Tak samo czyni nasz najłagodniejszy Ojciec, który jest w niebiosach. Pochyla się nad każdym małym, który upadł na ziemię i płacze. Mówi mu, nie płacz, ja cię podniosę. Będziesz bardziej uważał na przyszły raz. Teraz chodź w moje ramiona. Tu całe twoje zło zniknie i wyjdziesz z niego umocniony, uzdrowiony, szczęśliwy. To właśnie mówi nasz Ojciec, który jest w niebie. To właśnie mówię wam i ja. Jeśli będziecie wierzyć Ojcu, wszystko wam się uda, jeśli będziecie mieć wiarę, ale uważajcie, taką jak wiara małego dziecka. Małe dziecko wierzy, że wszystko jest możliwe. Ono nie pyta, jak coś może się stać. Nie sprawdza zanurzenia. Ono wierzy w tego, który napełnia je ufnością i spełnia to, co mu obiecuje. Bądźcie jak małe dzieci wobec Najwyższego. Jakże On kocha te małe aniołki, zabłąkane na ziemi, stanowiące jej piękno. On kocha też dusze, które stają się proste, dobre, czyste, jak u dzieci. Chcecie zobaczyć wiarę małego dziecka, by nauczyć się wierzyć? Popatrzcie dobrze. Okazywaliście wszyscy współczucie temu małemu, którego trzymam na piersi. Wbrew temu, co mówili lekarze i mama, nie płakał, gdy wziąłem go w ramiona. Widzicie? On, który od dawna tylko płakał dniem i nocą bez ustanku, tu przestał płakać i usnął spokojnie na moim sercu. Zapytałem go, chcesz, abym cię wziął na ręce? A on odpowiedział tak. Nie zastanawiał się nad tym biednym stanem, nad, nad swym biednym stanem, nad cierpieniem, które mogłoby prawdopodobnie od, mógłby prawdopodobnie odczuwać, nad konsekwencjami takiego poruszenia go. Na moim obliczu dostrzegł miłość i powiedział tak. I przyszedł. Nie czuł bólu. Ucieszył się, że znajduje się tu tak wysoko i nie jest przykuty do swej deski. Ucieszył się, że odczuł miękkość ciała zamiast twardości drewna. Śmiał się, bawił się i zasnął z kosmykiem moich włosów w swej małej rączce. Teraz go obudzę pocałunkiem. Jezus całuje kasztanowe włosy dziecka, uśmiecha się do niego. Jak się nazywasz? Jan. Słuchaj, Janie, chcesz chodzić? Chcesz iść do mamy i powiedzieć jej, Mesjasz cię błogosławi z powodu twojej wiary? Tak, tak. Potem malec klaszcze drobnymi rączkami i pyta Jezusa, sprawisz, że będę chodził po łąkach? Nie będzie już tej wstrętnej i twardej deski, ani lekarzy, którzy, którzy sprawiają ból?
Nie, już tego nie będzie nigdy więcej. Ach, jak cię kocham! Zarzuca Jezusowi ramiona na szyję i całuje go dla większej swobody, by móc go pocałować. Skacze na kolana Jezusa. Grad niewinnych pocałunków spada na czoło, oczy, policzki Jezusa. W swej radości dziecko nie zauważyło, że potrafi się poruszać. Ono wcześniej połamane. Okrzyk matki i tłumu wstrząsnęły chłopcem i sprawiły, że odwrócił się ze zdziwieniem. Niewinne oczy na wychudłej twarzy mają pytający wyraz. Cały czas na kolanach, z rękami wokół szyi Jezusa pyta go poufnie, wskazując na poruszony tłum matkę, która z dołu go woła, łącząc jego imię z imieniem Jezusa. Janie, Jezu, Janie, Jezu! Dlaczego tłumy krzyczą i mama też? Co im jest? Czy ty jesteś Jezusem? To ja, tłumacz, tłum krzyczy, ciesząc się, że potrafisz chodzić. Żegnaj, mały Janie. Jezus całuje go i błogosławi. Idź do mamy i bądź grzeczny. Dziecko schodzi spokojnie z kolan Jezusa, potem na ziemię, biegnie do mamy, rzuca się jej na szyję i mówi: Jezus cię błogosławi, dlaczego więc płaczesz? Gdy ludzie nieco się uciszają, Jezus mówi gromkim głosem: Wy, którzy upadacie grzesząc i ranicie się, postępujcie jak mały Jan. Miejcie wiarę w miłość Bożą. Pokój niech będzie z wami. Tłum wznosi okrzyki Hosanna, a szczęśliwa matka płacze. Jezus, chroniony przez uczniów, opuszcza izbę.